Witajcie w tym niedzielne popołudnie. Na wstępie chciałbym zachęcić wszystkich do subskrybowania kanału Zamojska Wersja, ponieważ jeden sub was nic nie kosztuje, a chłopakowi może dużo pomóc. Ale do rzeczy. O Ruromie. O Ruromie mogę powiedzieć tyle, że spełniło się wszystko, co ktoś kiedyś napisał w jednym z komentarzy, że zniknie około dwudziestego lipca. I tak też się stało. Rurom, straszy Szczurokinga. Ja go nie lubię, nie subskrybuję, ale to jest dzieciak. Czemu mnie nie straszysz? Zapraszam. Powiedz, gdzie jesteś. Ja za tydzień wybieram się też na urlop, więc mogę podjechać i możemy spotkać się twarzą w twarz. Nie będziesz musiał wachy wyjeżdżać, bo i tak pewnie jej nie masz, będziesz musiał ludzi naciągać. A teraz do nocnej afery. Kanał Charakterni Bez Zasad. Nie wiem, co to za kanał, jakaś tam kobieta się do wszystkich pruje, wszystkich wyzywa od głupków, od yy, patologii, a ona uważa się za inteligencję. Pamiętaj, kobieto, jedno. Nie szkoły świadczą o inteligencji człowieka, lecz jego czyny. To, że jesteś niezadowolona, że po pięciu latach studiów musiałaś wyjechać do Anglii na zmywak i robisz tam za dwa pięćdziesiąt funta na godzinę i jak cię Pakistaniec jedzie, to mówisz, zrobię loda, będzie zgoda, to nie upoważnia cię wszystko do tego, żeby nas tak wyzywać. Twierdzisz, że pomidor to jest zakała e, Polonii angielskiej i wy się wszyscy za niego wstydzicie. A my się tu kurwa wstydzimy za jebanego Ruroma. Mówisz do mnie, że w komentarzach piszesz, że się źle wysławiam, że widać, że siedziałem, że mam ci udowodnić, <laughs> że nie siedziałem. Kobieto, o czym ty mówisz, kurwa? O czym ty w ogóle pierdolisz? Zadajesz się z Ruromem, który chwali się, że wyszedł z więzienia, że grypsował, a tu do normalnych ludzi <laughs> pisz, piszesz, pokaż białko, że nie siedziałeś. No ty jesteś jakaś jebnięta chyba. Ale chuj z tobą, to jest ostatni filmik, jaki poświęciłem tobie, bo szkoda słów. A teraz do Ruroma, jeszcze raz. Rurom, papier, którego nam zapomniałeś pokazać, że nie było przelewów na twoje konto, jak siedziałeś. Nie zdążyłeś go wydrukować. Wiadomiks. To tyle w temacie. Spokojnego tygodnia. Zobaczymy, jak się sytuacja dalej rozwinie. Pozdrawiam wszystkich, cześć.